Witam na kanale Ogrodis M. Czy wiecie, co to za warzywo? A dacie wiarę, że to ogórek i to w dodatku afrykański? Co ciekawe, da się go uprawiać w Polsce. Mnie się to udało. I w tym odcinku podzielę się swoimi wnioskami z uprawy. Powiem, kiedy go wysiewałam, jak o niego dbałam, jakie popełniłam błędy. Podam też kilka informacji o samym owocu, jego smaku i przechowywaniu. Serdecznie zapraszam. Oryginalny wygląd i ciekawa nazwa. Określany jako rogaty ogórek, ogórek afrykański, rogaty melon. Bardziej znana nazwa to kiwano. To egzotyczne warzywo pochodzi z Afryki subsaharyjskiej. Ma owalny kształt i charakterystyczne kolce. Bardzo ostre. Można się nieźle pokłuć. Owoce potrafią osiągnąć dość spore rozmiary. Średnia wielkość to dziesięć do piętnastu centymetrów, ale trafiły mi się takie liczące dwadzieścia centymetrów. Jest to odmiana ogórka, więc liście ma charakterystyczne dla tego gatunku. Kwiatuszki również, typowe dla ogórka, drobne i jasno-żółte. Jak na pnącze przystało, puszcza też wąsy czepne. Charakterystyczne dla ogórka. A tak wygląda kwiatek w pełni rozkwitu. Cudnie to wygląda. Prześlicznie. Nie mogę się napatrzyć. <laughs> Zauważyłam, że kiwano jest bardziej odporne niż ogórki. Gdy ogórki zaczynały chorować, ogórek afrykański miał się dobrze, mimo bliskiego sąsiedztwa. Ale kiwano znacznie później wydaje owoce. Pierwsze zbierałam pod koniec sierpnia. I to jest mój pierwszy sukces. Wcześniejsze lata wysiewałam wprost do gruntu po piętnastego maja i nie doczekałam się owoców. Tym razem przygotowałam rozsady na początku maja, dokładnie trzeciego. Wysiałam do doniczek i trzymałam w mieszkaniu. W cieplejsze dni wynosiłam na zewnątrz. Do gruntu wysadzałam na początku czerwca. Oczywiście wcześniej hartowałam rośliny.
Jaki błąd popełniłam? Uważam, że wysiałam za późno. Stanowczo za późno. Kiwano powinno dojrzeć na krzaku i być pomarańczowe. Ja, jak sami widzicie, nie osiągnęłam tego. Owoce w czasie zbiorów były zielone, niektóre zbyt małe. Może gdybym miała bardziej nasłoneczniony ogród, to wyglądałoby to inaczej. W przyszłym sezonie planuję wysiać kiwano w połowie kwietnia, a może nawet troszeczkę wcześniej. Kolejny błąd, jaki popełniłam, to zbyt gęsto wysadziłam rozsadę. Dwie sadzonki wysadzone co pół metra i zrobił się taki busz. Przestrzegam przed tym. Kiwano to inwazyjne pnącze. U mnie zagłuszyło inne rośliny. Pamiętajmy, że łodygi mocno się rozgałęziają i osiągają długość trzech do pięciu metrów. Trzeba im więc zapewnić solidną konstrukcję. Moje tyczki nie wytrzymały naporu, poprzewracały się i narobiły bałaganu. No cóż, kolejny mój błąd. Teraz jestem mądrzejsza. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się to zrobić lepiej. <laughs> Naprawdę mocno się to rozrasta. O, takie to długaśne się robi. <laughs> O kiwano w trakcie uprawy za bardzo nie dbałam, niczym nie zasilałam. Wysadziłam w miejscu, gdzie był wysypany kompost. Jedyne co robiłam, to dbałam o dostateczną wilgotność i z dwa razy opryskałam drożdżami. Nic poza tym. A takie długie porosło. A jak ten rogaty ogórek wygląda w środku? I co mogę powiedzieć o jego smaku? Tak wygląda wersja zielona. Pokażę też bardziej dojrzałe. Dużo ziarenek, tak jak u przerośniętego ogórka. Ze względu na kolce kiwano ciężko się obiera. Ja kroiłam na ćwiartki i wyjadaliśmy środek. A więc jaki to smak? Smakuje jak ogórek, ale jednak nieco inaczej. Trudno ten smak opisać. Określiłabym go tak. Ogórek pokropiony limonką. Nie wszystkim może smakować, ale są i tacy, którzy się tym zajadają. Na przykład mój młodszy synek woła: mama, jest jeszcze kiwano? Natomiast starszy jest mniej zachwycony smakiem. Różne są gusta, nawet w tej samej rodzinie.
Na nasionach pisze, że są to owoce o zapachu banana i smaku kiwi. Jestem naprawdę ciekawa, czy w pełni dojrzałe rzeczywiście tak smakują. Mam kilka sztuk, które się uchowały. Przeleżały w pokojowej temperaturze ponad miesiąc. Nabrały nieco koloru. Nie są jeszcze pomarańczowe, takie żółtawe. Zaraz zobaczymy, jak wyglądają i smakują. Teraz ten smak jest nieco inny, trochę przypominający melona. Tak, trochę ogórek z małą nutką melona. Stał się bardziej soczysty. Ciekawa jestem, jakie mielibyśmy doznania smakowe, gdybyśmy jeszcze dłużej poczekali. Bardziej by dojrzało. Może uda się w przyszłym sezonie. Przyznacie, że ciekawa roślina, wnosząca nieco egzotyki. Mieliście z nią do czynienia? Powiedzcie, co o niej myślicie. Dzisiaj dziękuję za uwagę i do następnego odcinka.